Dlaczego jestem zwolennikiem planu, a nie jestem zwolennikiem motywacji? Jeżeli ustanowisz sobie pewien plan, to możesz działać według schematu. To ci pomoże przechodzić przez kolejne etapy, to ci pomoże skutecznie przejść przez cały proces zmiany. Jeżeli chcesz na przykład być osobą aktywną fizycznie, to musisz się pożegnać ze starą wersją siebie. Nie możesz być tą osobą, którą teraz jesteś, bo teraz jesteś osobą, która nie jest aktywna fizycznie, która prawdopodobnie przychodzi do domu po pracy, siada przy telewizorze, łapie pilot i tak spędza resztę dnia. Musisz się po prostu z tą osobą pożegnać. To nie znaczy, że już nie będziesz sobą, to znaczy, że porzucisz starą tożsamość, nabędziesz nową i musisz uwierzyć, że jesteś nową osobą, która ma nowe nawyki. Więc najpierw zmień swoją tożsamość, zajmij się nowymi nawykami i przede wszystkim wierz, że już jesteś tą osobą, bo inaczej nic się nie zmieni, inaczej wrócisz do starych nawyków, do starych zachowań, bo będziesz się trzymać starej wersji siebie.